Obywatelki i obywatele, zwracam się do Was dziś jako Filip, ale także jako szef Rady Nadzorczej Proton News. Proton News znalazły się nad przepaścią. Redaktor Siewniak zachorowała, w związku z czym to ja prowadzę dziś ogłoszenia. Szanowni Państwo, pozwolę sobie rozpocząć Proton News od podania prognozy pogody na nadchodzące dni. Otóż we wtorek spodziewamy się trzynastu stopni Celsjusza i przelotnych opadów deszczu. W to, e, środa natomiast to dwanaście stopni i niestety będzie kropić nadal. Czwartek rozpoczną się przejaśnienia. Spodziewamy się około szesnastu stopni, jednakże niebo będzie dalej częściowo zachmurzone. Prawdziwa bomba pogodowa zapowiadana jest na piątek, kiedy to spodziewamy się dwudziestu stopni Celsjusza, słoneczne niebo i wspaniałej, gorącej atmosfery na Protonie. Jak doskonale wiecie, marcowe nauczanie na Protonie jest oparte o postać Mojżesza. Rozmawiamy o tym, jak Bóg powoływał Mojżesza. W zeszłym tygodniu kazanie nosiło tytuł A teraz idź. Bóg wysyła cię do tego, żebyś zrobił coś niesamowitego ze swoim życiem, do tego, abyś przeżył swoje życie w sposób wspaniały i niezwykły właśnie teraz. Nie chcę, żebyś to odkładał na później i nie możesz mu nawet zagwarantować tego, że zrobisz to później, ponieważ jutro nie należy do ciebie. Nie możesz rozdawać czegoś, co nie należy do ciebie, w związku z czym nie dawaj Bogu jutra, daj Bogu dziś, daj Bogu swój czas dzisiaj i zobaczysz, jak wspaniała to będzie decyzja. Temat kazania w nadchodzący piątek to co jest w twojej dłoni. Kiedy Bóg powoływał Mojżesza, Mojżesz wystawiał swoje argumenty, dlaczego to nie on powinien to zrobić. Jednak Bóg zadał mu pytanie, co trzymasz w swojej dłoni? Była to laska, którą Bóg używał później w niesamowity sposób. Chciałbym zadać to samo pytanie Tobie, co trzymasz w Twojej dłoni? Bóg już dał Tobie wszystko to, co jest potrzebne do tego, żebyś wypełnił powołanie, które jest nad Twoim życiem. I, chcie-, i o tym będziemy w tym tygodniu mówić. Chcemy Cię zachęcić do tego, żebyś się zastanowił nad tym, co jest w Twojej dłoni i czego możesz użyć do tego, aby Boże Królestwo się rozwijało. Hej, to będzie naprawdę wspaniały czas. Wierzymy w to, że wiele y, osób będzie zbudowanych i zachęconych do tego, żeby jeszcze bardziej angażować się w budowanie Bożego Królestwa. Dlatego, dlaczego nie przeprowadzić swoich znajomych i przyjść w piątek o osiemnastej trzydzieści na Protona. Za trzy tygodnie, czwartego kwietnia, spodziewamy się gościa. Będzie to Stanisław Michalak, mój dobry kolega, który ma wspaniałe świadectwo, ma dla nas, wierzę, wspaniałe rzeczy do przekazania. Więc przyprowadźcie swoich znajomych, zapiszcie to w waszych napiętych terminarzach i bądźcie tutaj czwartego kwietnia.
Dobra, stary, to co, mogę już spać? Na razie trzymaj się, poskładaj to wrzuć do dziś wieczorem.